Witam w kolejnym odcinku z serii Baza jak Marzenie. I tutaj w tym momencie odwiedzamy Mandaryna. Mamy też dwóch lub jednego, zależy czy Anulka będzie też komentować, komentatorów dodatkowych, taki bonus do odcinka. <laughs> No Mandaryn, możesz, no, możesz się <laughs> przywitać z widzami.
Dobry wieczór. <laughs>
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i zapraszam do zwiedzania.
Anulka się nie przywita, czy się przywita z widzami?
Witam serdecznie, jestem.
No i już teraz jak
Oglądam.
Pod,
właśnie widzicie, już są lekkie lagi, jak tylko on nadaje i, i ja jestem tylko na serwerze, nie? Już, już lekko, ale to jeszcze jest, jeszcze są znośne, nie?
no, dokładnie.
Jeszcze są znośne.
Jest jaki biom, jeżeli pozwolę sobie zapytać, to jest też...
On wybudował się na tych tutaj katakumbach Mistbury.
Yy... Okej, okej.
Pod spodem są normalnie katakumby i,
Tak. I tutaj te palmy mu wyrosły, to co mówiłeś dzisiaj, że ci te palmy wyrosły takie wielgachne.
i no, że one okrutnie wyrosły, nie? One zasłaniają cały budynek.
Tak. Ale nie, nie jest źle, bo nie mają tak liści. Jakby to były te większe drzewa, co mają takie duże liście, to by dopiero było.
No, dobra.
Trochę się zgubiłem a propos palm i tego, co tutaj widać i dlatego pytałem o biom, kurde.
Tak, tak, no bo...
Max, Maxus, Maxus nie widział, tu jest wejście z tej strony, bo ciebie zrespiło, bo byłeś już u mnie.
Tak, podejdźmy od tego wejścia. Tak, oprowadzaj, oprowadzaj.
Nie, ja widziałem film z, to, z, te, z tego tutaj yy, oprowadzania, z tego co...
Widziałeś ten na żywo i ja miałem potem przyjść
Tutaj,
Aha,
nagrać normalny. Ten na żywo co był, tak.
no.
rozumiem.
Także tak, tutaj masz schody, on, tak, one prowadzą y, do bazy z tej strony od y, y, iglicy z, nie z Biesiadnej Kniei, tylko z Krainy Wiosny.
I tu jest wejście.
Tutaj mamy takie przejście też parę godzin <laughs> pokułem.
No.
No bo jest taki malutki otworek, no.
No.
Trop.
Tutaj jest wieża, znaczy wieża, no taki budynek dla, dla strażników, zapraszam. Troszkę przystrojony już.
A od ostatniej wtedy wizyty już troszkę dałeś im więcej tych.
Tak, tak, tu jeszcze jak zwykle szafek im nie postawiłem, bo, <laughs> bo nie postawiłem.
Tutaj tak, tutaj tak jak było, tu się nic nie zmieniło.
Tak, wojacy mają su surowe warunki życia, oni lubią takie w dyscyplinie, to im to nie przeszkadza.
To są ci zaprzysiężeni wojownicy, którzy muszą mieć dyscyplinę.
<laughs>
<laughs> To nie są paladyni, żeby w luksusach opływać i w złotych zbrojach.
Tak jest. I ten, to, to nie jest tak, dokładnie.
<laughs>
Suchy chleb i woda, tak?
Tu za, tak, tutaj zapraszam do mojej siedziby.
Te.
<laughs>
No i te kraty. Te kraty robią wrażenie takich niedomkniętych krat właśnie do, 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 do głównej siedziby.
No.
No i tutaj zrobił sobie takie ozdobniki na ścianach z...
No bo tego też nie pamiętam, tego też nie było tych ozdob- ozdobników, nie?
Właśnie. Nie, nie było, nie było. Częściowo coś tam było, ale jeszcze nie było ozdobione tymi chyba światłami wtedy, nie? Mandaryn.
No nie było, nie, nie było.
No i tutaj można zasiąść. Pięć tronów. Powinni dodać taki tron jeszcze jak był w tym.
No taki specjalny, nie?
Grzeotron. Grzeotron z tymi mieczami.
Aha. <laughs> Pewnie coś będą, wiesz, a, y, y, deweloperzy nie mówili o tym, że, że udostępniają do, do modowania tę, tą grę chyba, nie?
No.
E, Bo to by też się przydało, bo moderzy też by mogli porobić parę ciekawych rzeczy, nie?
Oni na razie chcą mieć kontrolę nad grą. Jeżeli chodzi o mody, to w przyszłości może, jak wyjdzie wersja jeden zero, to wtedy może.
To wszystko w swoim czasie, nie?
Bo teraz w tej chwili jakby dodali mody, to by, wiesz, ludzie, ludziom by się zaczęły psuć save'y przy aktualkach i tak dalej, nie?
Pewnie tak, pewnie tak.
No tak, na pewno. Więc dlatego no, chcą tego uniknąć, więc nie dają na razie możliwości modowania gry.
Tutaj, jak Mat widziałeś, miejsce dla farmerki przygotowane.
Mhm.
Tutaj taki mały magazyn.
Tutaj magazynek.
Na końcu jest...
Brakuje kilka skrzynek tutaj, ale... Ale...
No tak, bo ja dopiero, wiesz, dopiero powoli to zaczynam.
No tak, tak. No. Wiadomo, wiadomo.
dziewięćdziesiąt procent pracy jest włożone w tamten projekt, to tutaj się nie dziwię, że nie ma czasu.
No, dokładnie. No i tutaj kominek, tutaj taka klasycznie sypialnia z kominkiem i jadalnią, można powiedzieć. Śniadania tutaj.
Dokładnie.
Służba przyniesie śniadanie do sypialni, nie chce się iść do kuchni wielkiemu panu, no to...
Ale tutaj...
<laughs>
<laughs> Tu na drugim piętrze nic nie zmieniałem. Tutaj to dobudowałem, bo ostatnio tego nie było.
Te gmaszystka są potężne i to wyposażyć to ja naprawdę fu, trochę czasu ci zejdzie z tym.
Tak, trochę mu zejdzie.
No, zejdzie, zejdzie.
Ja na przykład, jeżeli chodzi o swoją bazę, to yy, jeżeli chodzi o projekt bazy, to tam dalej to nawet mam, yy, nawet nie mam zrobionego szkicu, co dalej będzie poza tym ogrodem, bo
Bo, bo teraz się wziąłeś za ogród, Mat, z tego co zauważyłem, bo to jest baza pierwotna, ona, ona, ona mocno ewoluowała od początku, jak zacząłeś grać.
tak, no ten ogród, znaczy no tam widziałeś, ten kościół zbudowany jest, jest ta willa zbudowana, tam willa, <coughs> willa jest zrobiony ten obelisk plus to, no i teraz właściwie od y, miesiąca ponad prawie nic tam nie było ruszane.
No tak, tak, tak. Mhm.
Schody zrobiłem tylko do obelisku plus tam te, no i właściwie teraz ten ogród, bo w tym czasie to cały czas, co, co spędzam czas gdzieś w Enshrouded, to raczej albo na poradniku, albo na tych tam, wiesz, rzeczach związanych No głównie właśnie z poradami, albo, albo jak już buduję, no to buduję w tym Remont for You, nie?
Mhm. Tak, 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 to tutaj jest też kupę czasu włożone z twojej strony.
No. I jeszcze mam przecież ten drugi projekt tego małego miasteczka, co robię sam ten Remont for You, tego małego, tego z krzemienia.
No małego miasteczka, ono też jest spore, nie wygłupiaj się, przecież to też tam jest kilka dobrych
No, no
Ja tam,
budynków, nie?
tak, tak.
tam tylko, tam tylko dwa płomienie.
Nie, tam właśnie nawet jeden płomień, oś, o, o, nawet jeden płomień to obejmuje, jak się dobrze go postawi.
No,
A potem przesunąłem płomień i mi obejmuje cały obszar jeden płomień.
No.
Ale i tak idealnie.
To dobudowałem dzisiaj, bo tego nie było ostatnim razem, jak byłeś.
No.
E, tutaj będzie pod spodem wejście do krypty. Będzie w katakumbach, będzie ten kościany przyjaciel, <laughs> Kolekcy-, kolekcjoner, tam będzie ulokowany.
No tak. No teraz masz już dobry patent, co dzisiaj wymyśliłeś na Remont for You. Jeszcze go sobie tam przetestujemy na Remont for You. Jutro go dokończymy, tak żeby tam był ten patencik i...
Nie, ale Mat, Mat, ja, ja nie będę mu robił y, czegoś nowego, ja go umieszczę w starym. Chodź zobaczyć, jak to będzie bombowo wyglądać.
Aha, w starym go umieścisz, pokaż.
Tak.
Bo tam nie ma tej mgły od samego dołu, od samej góry raczej, nie? Ona jest dopiero na dole.
a tutaj jest co, że tak się zapytam?
No tu jest yy, przecież katakumby, na których, na których jest wybudowana ta baza u góry.
No, no, katakumby Mistruby.
A faktycznie.
Tylko czekaj, czekaj, bo laguje. Wróciło mnie poza obszar. No i tutaj można do, do momentu, jak ta mgła jest, to można tutaj to zremontować, nie?
No. I on tutaj sobie będzie, tutaj gdzie ta skrzynia była z tą tarczą, to on będzie w tym miejscu.
Ale tutaj nie ma mgły, nie ma. Tu można budować, no. Faktycznie.
Znaczy jest mgła, ale da się to ominąć w tym miejscu akurat.
No nie, no tutaj da się ominąć fragment. Tak, możesz tutaj, tutaj właśnie dobudować. I tu będziesz go trzymał. No.
Tak, i tutaj będzie miał swoje, swoją lokację.
Popatrz, jaki sprytny, gotowe sobie te, nie? Gotowe sobie <laughs> krypty zaadoptował spryciusz.
Zaadoptował, tak. No ale to na tym polega, no jak masz pomysł, to kurde rób to, no bo tutaj duże wrażenie robi ta, ta lawa, nie?
No tak, no tak.
To światło, ta lawa, ta mgła, nie?
Tak, no to naprawdę robi duże wrażenie. Mi to się zawsze w tej grze podobało. W ogóle mi się w tej grze podoba efekt świateł, jest naprawdę fajnie zrobiony. Natomiast te błędy czasami jeszcze jakieś ze światłami są, ale mimo wszystko te światła, zwłaszcza nocą, ta gra to wygląda przepięknie nieraz, nie?
Zgadza się, zgadza się, ja to też zauważyłem, że ta gra świateł to jest piękna.
Coś ci zaczął, czeszczeć, czeszczeć mikrofon ci zaczął, Maxus?
Raz, raz, dwa, trzy, test mikrofonu?
O, teraz już przestał, no.
Wróciło, okej. Ta gra świateł tutaj naprawdę robi niesamowite wrażenie, zwłaszcza nocą właśnie w tych budynkach, że oni są bardzo fajnie podświetlone i tak jak Anulka stosuje te, to też pod, podbieram ten patent, ko-, te kominki, które były schowane w jednej z łazienek?
Tak.
I to światło dające właśnie takie, kurde, gdzieś z boku, gdzieś z tyłu, to świetne, świetne patenty. I kominek kupuję, wstawiam do siebie, do, do zielarki i, i kurde, bo to taki, kurde, kapitalne, związane z naturą.
Tak, ten kominek wymyśliłaś świetnie to otrawić.
Widzisz. Zawsze, zawsze Maxus,
<laughs>
Najpierw, najpierw trzeba mm, zrobić trawę, potem zrobić dziurę na
możesz do nas wpadać po inspirację.
Ej.
kominek, inaczej nie postawisz komina.
Tak, tak, no zgadza się.
Aha, do o, dziękuję bardzo uprzejmie.
Tak, w taki sposób. Najpierw sobie zrób kopiec, a
No, chyba prędzej będzie się teleportować.
Kup, kupę strawy, a potem resztę, dobra.
potem, a potem zrób dziurę na kominek. Tak, bo inaczej nie, nie obłożysz tego trawą tak dokładnie.
Znaczy...
Rozumiem. No ja, ja też, ja też ci ukradłem jeden patent z, z donicą w tej, w wannie. Więc i próbowałem to zrobić, ale jeżeli postawisz wannę na ukos, niż masz yy, jakby obrys, to nie wypełnisz jej dobrze tą ziemią.
Gdzieś ty uciekł?
Musisz ją idealnie prosto postawić, dopiero wtedy możesz ją dobrze wypełnić ziemią.
A jak wypełniałeś ziemią?
To też na to trzeba zwrócić. Wkładałem po jednym kamyku ziemi, wiesz?
No właśnie, a musisz zrobić tak, że postawisz wannę, na to dajesz duży kopiec ziemi, tak jakbyś gdzieś tam, i wtedy musisz pojedynczymi kwadracikami oczyścić to, co jest na zewnątrz, i ziemia ci zostanie w środku w wannie.
Po jednej kostce. Aha. No tak, tylko ty to,
Wtedy będziesz, wtedy będziesz mógł zrobić,
Ja żem gdzieś spadł, człowieku, i się zabił. Takie lagi są, że masakra.
wtedy będziesz mógł zrobić pod skosem tą wannę, nie?
Chodź tutaj do środka, wejdź mnie ożyw.
tylko ty to robiłaś, Anulka, ty to robiłaś na zasadzie takiej, że
Mandaryn.
Gdzie ty spadłeś?
prostopadle postawiłaś do, do tych,
No bo takiego miałem laga.
O, <laughs> ja
Ten też się zabił.
jak one się nazywają, do tych, do tych kostek.
też się zabiłem.
Jeżeli
Okej.
Nie wierzę.
postawisz na ukos kostek, lekko pod kątem, to nie wypełnisz tego ziemią, a jak wypełnisz, to tylko w środku.
Dobra.
Bo kostki ci pozabierają, jak masz na ukos ustawioną, kostki ci pozabierają tą ziemię.
Gdzie te nasze rzeczy?
Dobra, już.
Wtedy będziesz musiał zastosować taki kwiatek, który bardzo dobrze, dużo, bardzo się
Twoje
To jest...
rozrasta, a ci
chyba są te.
Nie, to jest moje, to jest moje.
zasłoni te, te ubytki, nie?
Aha, no, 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 no też muszę pokombinować.
No coś po prostu, co się bardzo rozrasta, nie?
Poznaję po tym, że miałem dziewięć sztuk tej, wiesz?
Indygowiec na przykład jest taki szerokim kwiatem, że, że wtedy by ci zasłoniło to, co tam brakuje, nie?
Jasne, jasne.
A twoje gdzie jest?
No, coś dużego wtedy, nie?
Ty już wziąłeś swoje?
Moje pewnie jest na dole. No, na dole.
No, bo pokazuje pięćdziesiąt siedem metrów. Bo to było moje, bo tamto co... Gdzie na dole twoje jest?
Wy zaraz, wy zaraz uciekacie, czy jeszcze będziecie chwilę?
Ja już, ja już ten, uciekam, bo będę nadawał ten Might and Magic dalej.
Aha, bo ty jeszcze nagrywasz, będzie ten, no. Grał.
Będę nadawał Might and Magic. W każdym razie kończymy tutaj taki dziwny, troszkę okazjonalny odcinek z bazy Mandaryna, w której już nie, w której już jesteśmy drugi raz w sumie, ale pierwszy raz było na żywo. A teraz jest taki odcineczek bardziej właśnie y, dokładny. Plus oczywiście komentarz i kilka patentów, które mogliście podsłyszeć od Anulki i, <laughs> i Maxusa.
Zgłaszajcie się do Anulki, bo te patenty to są mm, miód.
No do, do Anulki się umawiamy, tak Anulka, że y, przyszły tydzień
A właśnie, moglibyście tak na marginesie zrobić taki z Anulki patentami też dodatkowy film, bo to też jest niegłupie, nie?
pójdziemy. No tak. Ja myślę do niej odwiedzić jej bazę i potem te jej niektóre patenty z podpisem, czyli powiem, że powiem, że
A, pod, podprowadzić, tak?
znaczy powiem, że to są jej patenty na filmie, ale damy porady, no.
A, no dobrze.
<laughs> No. No dobra.
No, także tyle mi się udało zbudować do tej pory.
Także tutaj w tym miejscu odcineczek z, od, z Mandaryna bazy kończymy.
Wygląda to tak, jak wygląda.
I zapraszamy wszystkich, którzy oglądają, naprawdę.
Ja tutaj ciebie jeszcze... Tak. Ja jeszcze tutaj oczywiście muszę oznaczyć twoją bazę, że jest odwiedzona i zatwierdzona.
Warto.
Do poprawki jest wiadomo, jak zawsze, dużo jak u wszystkich. <laughs>
<laughs>
Ale dostajesz wilczy bilet, to już jest okej.
Ale dostajesz częściowo zatwierdzony projekt. Proszę bardzo. <laughs>
No. To jest kamień węgielny pod budowę.
Tak, to jest...
<laughs> Ten obrazek jeszcze.
<laughs> To jest, y, że ten y, Wilk Mat tutaj był.
No.
<laughs>